osiemnaście pięćdziesiąt. A za to obiad dla czterech osób? Chodź ze mną na trening, a później na zakupy, a zobaczysz, że się da.
Uwielbiam taką przebieżkę. A teraz na zakupy. Kup lekki serek wiejski, chudy twaróg, mozzarella light, tanecznym krokiem idź po mały jogurt naturalny, penne pełnoziarniste, główkę czosnku, tu akurat młody, i pomidory.
A teraz chodź ze mną do domu wyczarować z tego obiad.
No, ja już ogarnięta po treningu idę robić obiad z tego? Serio? No to patrz. Makaron ugotuj według instrukcji na opakowaniu i odcedź go. Do michy przerzuć cały serek wiejski, do serka wrzuć cały mały jogurt naturalny, a do tego kulka mozzarelli bez zalewy. Czosnek poobieraj, ale nie siekaj, to nie jest konieczne. I te ząbki czosnku przerzuć do zawartości miski. Przypraw tak jak lubisz, tutaj sól i oregano. Mogą być też zioła prowansalskie i to zblenduj. I tym sosem zalej odcedzony makaron. Porządnie wymieszaj. Do naczynia psik psik trochę oleju, a na to powykładaj makaron. U mnie w dwóch foremkach, bo nie mam jednego dużego. Wygładź. Umyte pomidory pokrój w plastry. I takie pokrojone poukładaj na makaronie. A teraz to wszystko jedzie do piekarnika. Po upieczeniu posyp twarogiem. Daj tyle, ile lubisz, a jeżeli nie lubisz, to pomiń. Wystarczy nałożyć na talerze, dodać jeszcze twarogu i voilà. Jejku, szkoda, że nie czujesz, jak to pachnie. Wygląda i smakuje przecudnie. A tutaj dowód zakupu z datą i godziną. Zrobisz?